Hejka, hejka wszystkim. Dzisiaj dalej lecę w końcu z projektem typu łóżko loftowe, metalowe. Już konstrukcja, stelaż już mam skręcony. Także tak to się prezentuje. Skręcane mamy tutaj na 4 śruby stożkowe M8 imbusowe. Tutaj mamy wspawane dwa płaskowniki o grubości 10 mm w każdym narożniku, w każdym łączeniu. Także powiem Wam, że no konstrukcja jest, kurczę, jest naprawdę solidna, tak? Ani drgnie. Tutaj na wystrój tak zwany, tutaj pójdzie jeszcze jakaś tam, oczywiście jakaś deska. Jeszcze nie wiemy jaka, tam kolega zdecyduje, czy to będzie dąb, czy to będzie sosna. No to tam wiadomo, tam pospawa się z tyłu jakieś płaskowniki w celu oparcia tej deski i tam z tyłu przykręcenia ją na jakieś wkręty. Także to będzie, na pewno będzie tam, ta deska będzie tutaj z przodu. Będzie tu oczywiście jeszcze szuflada tutaj z tej strony. Także tutaj na tą szufladę też na pewno jakaś deska na wypełnienie pójdzie. Dlatego tutaj pod tą szufladę są takie spawane profile 40 na 40, <clears throat> ponieważ tam pójdzie prowadnica, dwie prowadnice. No i myślę, że tu jeszcze, no skoro tam pójdzie szuflada, no to tutaj trzeba będzie też tą stronę jakoś tutaj po prostu zamknąć, tak? Także myślę, że też tutaj spawa się jakiś tam, no nie wiem, profil, jakieś tam łączenia. Na razie to jest, mówię, no jest na taki zarys. Skręciłem to w celu tutaj pomierzenia tutaj tej odległości, ponieważ jutro będę ciął tutaj te tak zwane szczeble na których będzie się opierał materac. Dlaczego? Dlatego tu jest dany profil 80 na 40 na sztorc. Profil będzie 40 na 20, czyli nam stworzy nam się takiego 60 mm takiej wnęki, w którą po prostu wpadnie nam materac, tak? Żeby nam się po prostu, żeby nam się nie przesuwał, tak? No jakiś tam luz będzie, ale no mówię, no nie znam dokładnych wymiarów materaca, dlatego stworzyłem tam taki luz po 1,5 centymetra w każdą stronę. Także myślę, że będzie ok. Na pewno nie będzie to w niczym przeszkadzało, w niczym kolidowało, tak? Także widzicie, tak to wygląda na chwilę obecną. Powiem Wam, że jest zabawy przy tym, przy trasowaniu, przy wierceniu, przy spawaniu tych blach, tych łączników. Także jest naprawdę, nigdy nie robiłem jeszcze takiego łóżka, ale naprawdę paręnaście ładnych godzin przy tym schodzi, tak. No to oczywiście widzicie, no to jakoś taką, jaką znacie z moich zdjęć, z moich filmików. Staram się tutaj po prostu na takich mebelkach loftowych staram się zachować, tak? Co by to nie było, czy to będzie łóżko, czy to będzie stolik, czy to będzie co innego, tak? Bo jakoś trzeba dbać. Dobra, tymczasem ja się zwijam do domku. Na dzisiaj koniec. To, co miałem pokazać, to Wam pokazałem. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Hej.